Aneta Rygielska ze zwycięstwem na początek turnieju Feliksa Stamma, no i chyba z zadowoleniem, bo była walka taka ciężka, wyrwana.
Y, tak, bardzo się cieszę z tego zwycięstwa. Ja wiedziałam, że to będzie mocna walka. Y, Olimpijka z Paryża z wagi sześćdziesiąt kilo, ja przyszłam z sześćdziesiąt sześć, więc tutaj trochę takie starcie wag. Y, I tam, gdzie teoretycznie ona powinna wygrywać, czyli tą szybkością, no to u mnie ta szybkość zdecydowanie dominowała i dzięki temu wygrałam ten pojedynek, ale czułam się w nim bardzo dobrze. Można powiedzieć, że ten pojedynek kontrolowałam i widziałam, co się tam wszystko dzieje. Widziałam, że wygrywam minimalnie, moim zdaniem wszystkie rundy, tam sędziowie się rozjechali, ale czułam to zwycięstwo po mojej stronie, gdzieś tam widziałam, że to przeciwniczka może i biła, ale bardzo dużo biła na klatkę piersiową, więc no wiem, że sędziowie tego nie powinni punktować.
No i to była taka walka, że cały czas byłyście obie pod prądem. Tempo może nie było szaleńcze, ale cały czas była też taka koncentracja i na ofensywie, i na defensywie.
Zdecydowanie tak, jestem z tego bardzo zadowolona, bo utrzymałam sto procent koncentracji. E, gdzieś tam te chaotyczne, e, akcje mojej przeciwniczki, wiedziałam, że one będą i wiedziałam, że muszę ich unikać i właśnie wtedy była moja szansa na to, żeby zdobyć punkt. No bo jestem kontrbokserką, teraz tym bardziej skupiam się na pracy nóg i jeszcze bardziej szlifujemy ten mój stary styl.
No i to było takie naprawdę dobre przepalenie w turniej z pięściarką z naprawdę wysokiej półki.
Tak, no myślę, że jedna z lepszych zawodniczek tutaj w tej wadze, aczkolwiek ta waga tutaj jest bardzo mocna. Mamy tutaj właśnie, jak już powiedziałam, olimpijki. No i to nie jedną, bo chyba z cztery dziewczyny tak naprawdę z tej wagi. Łącznie ze mną to już pięć dziewczyn na dziewięć walczących, więc myślę, że jest bardzo dobrze ten turniej w mojej kategorii wagowej.
No i po Pucharze Świata w Brazylii dobrze w takim turnieju boksować u siebie w Warszawie.
Dokładnie tak. Ja się bardzo cieszę, że ten turniej jest w Warszawie. Przed moją publicznością mogę zaprosić swoich kibiców i w końcu to nie jest tak, że oni gdzieś tam tej wysokiej rangi zawody muszą oglądać na YouTubie, ale mogą przyjść i pokibicować. A ja kocham, jak kibice kibicują i kocham, e, słyszeć ten ich doping, bo on naprawdę niesie.
To umówmy się tak, że z tym uśmiechem do samego finału, do piątku i jeszcze po finałach.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo.